Jadąc w okolice zachodniego dworca w Warszawie, zabrałem trochę butelek niebiedronkowych i nielidlowych, by wrzucić je do butelkomatu w pobliskim Kauflandzie w Forcie Wola. No, odległość 5 km, ale to już jest 7 rano z minutami. I co? No butelki są. Jedna maszyna, druga maszyna. Wracam z butelkami. Pierwszy raz mi się to zdarza. Pracownicy nic nie wiedzą. Nic nie wiedzą. Ja się tym nie zajmuję. Pani z informacji powie. Ale pani z informacji przez pół godziny nie przyszła. Więc dziękujemy za usługi. Na razie. Jadę do następnego Kauflandu. Jestem przy innym Kauflandzie, dosyć blisko. 4 niecałe kilometry. Tutaj przy Górczewskiej. I tu jak jest to wejście. No może nawet pokażę, jak tutaj, jak blisko jest ten butelkomat. O, tutaj. Szybciutko. Dużo wygodniejsza lokalizacja. Idę po butelki. No, jednak będę woził następnym razem, żeby tak się nie schylać. Tak więc pokażę teraz cały dojazd do butelkomatu. Trzeba gdzieś sobie zaparkować w miarę blisko tego słupa, prawda? W środku nie będę już nagrywał tekstu swojego, bo melodie grają chronione prawami autorskimi. Chronione prawami autorskimi melodie grają, więc tam już nic nie będę mówił, a te melodie się wyciszę.
No i tak dalej. Wygodniej się bierze butelki z wózka niż z podłogi. Ostatni kurs zawiera także butelki bez etykiet. Nie są zbyt eleganckie, no sorry, ale wrzucę je tam. A sprawdzałem już, że maszyna przyjmuje. Tyle. No i trzeba wydać, bo rzadko tu bywam ogólnie. No to już jak widać na paragonie 95,50. Taką zniżkę uzyskałem, czyli tych butelek było 191.